Witam moi drodzy. To taki szybki strzał, żebyście nie myśleli, że zupełnie mnie nie obchodzicie. Dla tych, których to interesuje, wszystko ze mną w porządku. Jestem w świeciu, jak widać, coś tam gotuję, jakoś żyję. Czytam wasze komentarze pod moimi filozoficznymi rozważaniami. Bardzo one są ciekawe, natomiast powstrzymuję się przed odpisywaniem, ponieważ myślę, że dla tych z Was, którzy lubią moje rozmyślania, lepszy będzie film. Film się oczywiście robi. Filozofia to nie jest łatwy temat. Robi się również film z ostatnich 2 dni. Przejechałem niewiele, jestem w Świeciu, czyli w ciągu ostatnich 3 dni jazdy zrobiłem 50 km. To taki minutowy, troszkę ponad minutowy strzał, żebyście nie myśleli, że o Was zapomniałem. To tyle. Zaglądajcie. Myślę, że jutro pojawią się nowe materiały, nowe mogę, nowe pomysły. Śpijcie spokojnie. Dobranoc.